Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie okręgu w pigułce. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice maturalne otwarte na stronie 6 na równaniu okręgu. Zaczynamy, moi drodzy. Dzisiaj taki inny filmik. Zaczynamy cykl tak zwany w pigułce. Będziemy przedstawiać Wam różne zagadnienia, tak skomasowane, jeżeli chodzi o i zadania, i informacje, żebyście mogli sobie po prostu powtórzyć, bo ten film jest przeznaczony nie tylko dla liceum, nie tylko dla szkoły podstawowej, jeżeli do tego czasu już weszło równanie okręgu, czy też po prostu jest dla osób, które chcą powtórzyć sobie wiadomości na temat tego równania, czy to nawet studenci. Dobrze. O co chodzi z tym równaniem okręgu? Tak jak mówiłam, w tablicach maturalnych macie równanie okręgu o środku w punkcie S, o współrzędnych A i B i promieniu dodatnim R. Proszę pamiętać, że to równanie okręgu pochodzi z układów współrzędnych, czyli X i Y to są odpowiednio współrzędne, które znacie właśnie, i A i B, tak nazwane trochę, to jest współrzędna x-owa, to jest współrzędna y-owa, żeby była jasność. I istnieją w tablicy maturalnej, a w rzeczywistości jeszcze ich jest więcej, równań okręgu. Jest to równanie pierwszej postaci, czyli tak zwana postać kanoniczna. Tutaj mamy zawarty nasz środek, jak widzicie A i B, a po prawej stronie mamy promień do kwadratu. Poniżej wynikająca z tej postaci jest postać ogólna. Jak sobie to rozbijecie ze wzorów skróconego mnożenia, to dostaniecie 2ax, 2by, a c zostało tutaj tak śmiesznie zapisane jako po prostu a kwadrat plus b kwadrat odjąć r kwadrat, ale zamienili kolejność, troszeczkę tam namieszali i dla jakichś dziwnych potrzeb tutaj podali coś takiego. To nie ma znaczenia, moi drodzy, do końca. Wy po prostu musicie mieć świadomość, co to jest a, co to jest b. Jeżeli możecie mieć tablice maturalne ze sobą, to spokojnie sobie te wszystkie rzeczy, o które Was proszę w zadaniu, policzycie. Ale o co chodzi? Będziemy w tym filmiku pokazywać Wam, jak sobie z tym równaniem poradzić, bo ono przysparza wielu problemów, ponieważ gdzieś tak szybciutko biegnie się przez geometrię analityczną, że czasami nie wiemy, co z tym zrobić, jak się pojawi na maturze czy gdzieś na kolokwium. No i teraz mamy takie zadanie. Mamy z tego zadania odczytać, jaki jest środek naszego okręgu i jaki jest promień. Zajmijmy się pierwszym równaniem. Ja może zrobię tak, Chociaż to też nie pomaga do końca. O, dobra. I teraz tak. Tutaj mamy nasze równanie kanoniczne. Je sobie możecie przepisać, żebyśmy widzieli je tak obok. I zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj mamy mieć tak, zawsze sprawdzacie, czy to jest postać kanoniczna, czy to jest postać ogólna, że po lewej stronie mają być elementy z kwadratami. I generalnie zauważcie, że przy x i przy y, przed tymi nawiasami nic nigdy nie ma. To jest bardzo ważna sprawa, bo potrafią w zadaniu tam troszeczkę nam poprzeszkadzać. I teraz tu musi być plusik. Gdyby tutaj był minusik pomiędzy tymi dwoma elementami podniesionymi do kwadratu, no to byłoby innego typu równanie, o którym nie będę tutaj wspominać. Dlatego ważna jest sprawa, żeby po prostu sprawdzać, czy to się zgadza ze wzorem. I teraz odczytujemy środek. Środek to są liczby, które są odjęte od x i od y. Ponieważ w pierwszym przypadku nie jest nic odjęte od x i od y, to wnioskujemy, że środek, nie że nie istnieje, tylko jest w punkcie 0, 0, ponieważ nic nie jest odjęte, czyli odjęte jest 0. I co z promieniem? Promień to zawsze pierwiastkujemy tę liczbę po prawej stronie. Pierwiastek z 1 to jest 1. No i tyle. I odczytaliśmy. Zobaczcie, jakie przyjemne. Teraz idziemy do zadania drugiego. Tutaj mamy trochę inną sytuację, bo tu od x odjęli już nam jedynkę. I teraz, moi drodzy, wielu z Was może powiedzieć, w takim wypadku pierwszą współrzędną jest minus 1, bo tutaj mam minus 1. No i to oczywiście zrobili nas troszeczkę w balona, bo we wzorze jest x odjąć a do kwadratu. Co oznacza, że jeżeli tu jest x odjąć 1, to moje a wynosi 1. Gdyby było tutaj x plus 1, to moje a wynosiłoby minus 1. Często tak we wzorach jest, w postaciach kanonicznych właśnie. Czyli tutaj mamy 1, a od y nic nie odjęliśmy, oj, przepraszam, więc jest tutaj 0. No a promień to jest pierwiastek z tego, co jest tutaj, czyli pierwiastek z 9 czwartych to są 3 drugie. I zobaczcie, jest to przyjemne. Przykład trzeci jest nieco podchwytliwy, nie ukrywam, bo zobaczcie, że przy x kwadrat i przy y kwadrat pojawiły się liczby. Zanim zatem zaczniecie liczyć, musicie się tej liczby, bo gdyby były dwie różne, to by było dopiero, musicie się tej liczby pozbyć. No i pozbywając się jej, dostajecie równanie x kwadrat plus y kwadrat równa się 25 dziewiątych. I sytuacja podobna jak w pierwszym przykładzie. Nie mamy nic odjęte, czyli środkiem jest 0, 0, a promień to pierwiastek z tego, co jest po prawej stronie, czyli w tym wypadku 5 trzecich. Oczywiście tych przykładów różnych może być, tych przykładów jest wiele, od y też można coś odjąć bądź dodać. Pamiętajcie natomiast, że jak odczytujecie, to żeby pilnować tego znaku, że jeżeli tu jest minus, to odczytujecie to jako liczbę dodatnią, a jeżeli tu byłby plus, to odczytujecie jako ujemną. Takie małe zawirowanie.
Następne zadanie, moi drodzy, będzie polegało na sytuacji odwrotnej. Teraz będziemy zapisywać na podstawie tego, że znamy środek i promień będziemy zapisywać to w postaci kanonicznej. Pamiętamy, postać kanoniczna to jest x odjąć a do kwadratu plus y odjąć b do kwadratu równa się r kwadrat, przy czym tu jest a i tu jest b. No to lecimy. W pierwszym przykładzie mamy x odjąć co? 0, czyli tak naprawdę x do kwadratu. W drugim przypadku też mamy y odjąć 0, czyli tak naprawdę y do kwadratu. I tu po prawej jest r kwadrat, czyli 4 do kwadratu, czyli 16. I to wszystko. Drugi, no to już inaczej. Tu mamy x odjąć a. Moje a jest 4, czyli mam x odjąć 4 do kwadratu, dodać. A tu mam y odjąć minus 3, czyli będzie y plus 3, czyli to jest to, co mówiłam wcześniej, że to jest tak jakby zmienia się ten znak. Równa się r kwadrat, czyli 1 druga do kwadratu, czyli 1 czwarta. Zobaczcie, jakie to jest przyjemne. Naprawdę bardzo sympatyczny dział, moim zdaniem. Ok. W tym przypadku będziemy sobie patrzeć na to, bo mamy, zobaczcie, postacie ogólne tutaj. Będziemy patrzeć, które z tych równań opisują okrąg. Co autor zadania miał na myśli? Chodzi o to, żebyście wy teraz na podstawie tego wzoru ogólnego, tutaj sobie weźmiemy kartkę, pomożemy nią sobie. O, może będzie widać. O, tutaj mamy. Tu jest ten wzór ogólny. I my będziemy chcieli z tego wzoru odczytać promień, no i środek. Na początku środek, potem promień. I dlaczego jest pytanie, które z nich opisują okrąg? Dlatego, moi drodzy, że może się zdarzyć, że tu, jak zaczniemy liczyć ten promień, to wyjdzie nam liczba ujemna i to będzie oznaczało, że to równanie nie opisuje okręgu. No dobra, no to ja sobie tu jakoś muszę położyć, żeby tu widzieć. I teraz tak, jak to zrobić? No to mam tak. W moim przypadku mam x kwadrat plus y kwadrat. I tu mam x kwadrat plus y kwadrat. Odjąć. No i tutaj mam 2ax. No to sobie podpisuję. Ja sobie tutaj podpiszę ten wzór. Odjąć 2ax, odjąć 2by plus c. O, będzie najłatwiej. Ja odczytuję, ile wynosi a. Znaki się zgadzają, bo musicie patrzeć na wszystko. Czyli znaki się zgadzają, jest ok. X i dwójka się zgadza, no to ile wynosi a? Nie 0, bo by było tutaj 0, tylko wynosi 1, bo 2 razy 1 razy x to jest 2x. Idę dalej. Tu jest minus, się zgadza, tu y się zgadzają. No i wychodzi, że 2b musi być równe 6. Stąd wynika, że b równa się 3. A tu odczytuję, że c jest równe 9. No i co teraz? Odczytuję stąd, że mój środek jest w punkcie 1 i 3, bo a jest 1, a b jest 3. A ile wynosi moje r? No r to jest a kwadrat plus b kwadrat odjąć c. No to liczę, że r kwadrat to jest a kwadrat, czyli 1, plus b kwadrat, czyli 9, odjąć c, czyli 9. I co się okazuje, moi drodzy? Okazuje się, że moje r kwadrat wynosi 1, jest dodatnie? Jest. To oznacza, że jak najbardziej to równanie pierwsze opisuje okrąg. Nie ma z tym problemu. Spróbujmy przykład drugi. I teraz, moi drodzy, przykład drugi zrobimy trochę inaczej, żeby było trochę ciekawiej. Ten sposób jest trochę taki pomiędzy podstawą a rozszerzeniem, jeżeli licealiści słuchają tego filmiku, ale warto umieć, ponieważ to jest metoda, która polega na zwijaniu tego do wzorów skróconego mnożenia. Parujemy sobie to, co z x razem, to, co z y razem i próbujemy to włożyć do wzoru skróconego mnożenia. Ale jakiego? Bo jest ich kilka. Jeżeli tu mamy między tym x kwadrat a tym mamy plus, to będzie wzór a plus b do kwadratu. A raczej x plus coś do kwadratu, bo tutaj jest a i b, żeby się nie myliło. I tutaj, moi drodzy, będzie z kolei y plus 2y, czyli też będzie ten sam wzór. Jak to zrobić? To jest moje a kwadrat, to jest moje 2ab. Stąd wynika, że moje a to jest x, a jeżeli, czyli tak, jeżeli to jest a kwadrat, a to jest 2ab, no nie? To znaczy, że moje a to jest x i teraz zobaczcie, 2ab to jest to, nie? Jeżeli tutaj wiem, że moje a to jest x, to już jakby się zredukuje, że tak się wyrażę, no to 2b to jest 10. No i teraz i w takim wypadku moje b musi być równe 5. I jak ja sobie to rozłożę z powrotem ze wzoru skróconego mnożenia, to będzie co x kwadrat jest, plus 2 razy x razy 5 jest, czyli 10x, plus 5 do kwadratu 25, ale nie miałam wcześniej 25, więc to 25 odejmuję. Plus, i robię to samo z y, czyli to będzie y tutaj, plus, no i tu jest jakby 2 razy a razy b, skoro i tu jest y, czyli b jest 1 do kwadratu. Jak sobie rozłożycie, to będzie y kwadrat, czyli jest, dodać 2 razy y razy 1, czyli 2y jest i 1 do kwadratu nigdzie nie ma, czyli muszę odjąć. No i tutaj plus 25 i to się równa 0. No i co z tym teraz zrobić? Redukuję liczby, którym się do zera tutaj że tak powiem, skrócą i przenoszę sobie wszystkie liczby, które nie są kwadratowane, że tak powiem, bez nawiasów przenoszę na prawo. Czyli tą minus jedynkę przeniosę i tu jest 1. No i zobaczcie, po prawej stronie tak naprawdę nic się złego nie dzieje. A dlaczego, ktoś powie? Dlatego, że jeżeli po prawej stronie pojawiłoby nam się minus 1, no to my wiemy, że tu jest r kwadrat, r kwadrat nie może być ujemny, dlatego to by nie było równanie okręgu. A ponieważ pojawiło się 1, jesteśmy zadowoleni jak najbardziej, to jest równanie okręgu. Ja wiem, że ta metoda nie jest taka fajna i ta wyżej jest łatwiejsza, bo wystarczy tylko skorzystać z odpowiednich wzorów, natomiast polecam ją oswoić się z nią, bo studenci, jeżeli mnie słuchają, no to przy całkach różnego typu potrzebne są tego typu przekształcenia, żeby umieć pozwijać elementy do wzoru skróconego mnożenia, dlatego polecam to sobie poćwiczyć. Ok, mamy tutaj tę kartkę z głowy i teraz lecimy dalej. I teraz, moi drodzy, to jest to praktycznie, co robiliśmy przed chwilą, czyli my będziemy zamieniać teraz postać ogólną na postać kanoniczną, czyli będziemy sobie z tego odczytywać i środek, i promień i zapisywać to w postaci kanonicznej. Po co my to męczymy? Po to, żeby po prostu, jak to wspominałam wcześniej, żeby wyćwiczyć sobie po prostu ten wzór, bo tak jak mówię, wiele osób bardzo boi się jego, a on jest taki fajny. I potem unikają, kombinują tam na wszystkie możliwe sposoby, oczywiście to jest 2by. I okazuje się, że to jest takie proste i to jest takie sympatyczne i po prostu trzeba było pewnego dnia usiąść i po prostu to ogarnąć. Będziemy robili te przykłady na zmianę. Co to znaczy? Będziemy je robili raz jedną metodą, raz drugą. Pierwszy przykład zrobimy sobie metodą tą, czyli tu mamy co? Mamy tutaj 2ax, o i nie ma y. Co to znaczy? Od razu to oznacza, że nasze b, które stało przy y, jest równe 0. A a ile wynosi, skoro tu jest 8x? No, a wynosi 4, bo jest 2 razy 4 jest 8, znaki się zgadzają. No i jak policzyć r? Potrzebuję jeszcze c, ale widzę, że moje c jest równe 7, więc mogę policzyć, że r kwadrat to jest po prostu co? 16, dodać 0, odjąć 7, czyli jeszcze raz sobie sprawdzimy, tak, czyli po prostu 9, czyli moje r wynosi 3, ale zauważcie, że do postaci kanonicznej ja potrzebuję r kwadrat, więc ja sobie mogę je zostawić tak, jak jest. Czyli po prostu tak. I to jest zapisanie postaci ogólnej na postać kanoniczną. Czyli wykorzystaliśmy a jako 4, b jest 0, czyli nic nie piszę, i r kwadrat. I w drugim przykładzie spróbujemy sobie to zwinąć. Zwijamy sobie parami, tak jak wcześniej.
No i próbujemy. Czyli tu będzie co? X odjąć 1 do kwadratu. Tu jest 2 razy a razy b, czyli tak naprawdę 2 razy 1 razy x. No i tu muszę co zrobić? Odjąć, bo tu jest minus. Gdyby byłby tutaj plusik, to byśmy tu zapisali plus. Tu będzie odjąć 1, bo po rozwinięciu będzie x kwadrat odjąć 2x dodać 1, więc muszę wyrównać rachunek stałych. Plus. I tu będzie y, już plus. No i tu będzie co? Jeżeli ja to podzielę przez 2 tą stałą, to będzie po prostu 7. Można tak najprościej powiedzieć. Czyli co? Y kwadrat plus 2 razy y razy 7, czyli 14y i plus 7 do kwadratu, czyli plus 49, czyli trochę tutaj się trzeba naodejmować i plus 34 równa się 0. I teraz jak te stałe sobie wszystkie porachuję, zaraz szybciutko to zrobimy, to okaże się, że co? Że mamy tutaj minus 50, czyli wychodzi minus 16, czyli 16, czyli wychodzi nam, że promień jest równy 4. Ale nam chodziło, żeby przedstawić to w postaci kanonicznej. Jeżeli chcecie, możemy sobie wypisać tutaj obok, jakie są dokładnie dane, że tak się wyrażę. I to jest, moi drodzy, koniec tego przykładu. Co z przykładem trzecim? Tam widzę pierwiastek. Zrobimy go z tą postacią ogólną, ale już nie będziemy nic zapisywać, tylko wyniki. Tutaj nie ma x-a, 2 razy a razy x, więc oznacza to, że jest a równe 0, a b jest równe w tym przypadku pierwiastek z 3, no i c jest równe minus 6. No i stąd wynika, że r kwadrat jest ile? 0 plus 3 minus minus 6, czyli plus 6, czyli 9, czyli r jest równe 3. Autor bardzo nas, że tak powiem, rozpieszcza, jeżeli chodzi o piękne ery. I y odjąć pierwiastek z 3 do kwadratu i to się równa 9. I to jest postać kanoniczna tego przykładu. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie sobie spokojnie zrobić to tą naszą metodą z przykładu drugiego. Już kończymy powoli film. Zostało nam ostatnie zadanie. Zadanie takie nietypowe, które można wybrać spośród wielu z okręgiem. Oczywiście jest ich znacznie więcej. Jak można też równanie okręgu określać, mając jakieś dane styczne, punkty. My tego nie będziemy robić, ponieważ chcemy tylko przekazać ogólne wiadomości na temat okręgu, jak sobie z tym poradzić, jakie metody zastosować. Natomiast na pewno będziemy rozwiązywać różnego typu zadania z geometrii analitycznej.
Więc zapraszam po prostu do śledzenia tego, co się dzieje na kanale. O co chodzi? Mamy określić tutaj wzajemne położenie proste i okręgu. Można to zrobić na wiele sposobów, ponieważ natomiast jesteśmy wolni od tego, że tak powiem, jak to zrobić, bo nikt nam tutaj nie narzucił w zadaniu. Zrobimy sobie to tak, że wypiszemy środek, czyli środek jest 1 i minus 4, promień wynosi 4 i narysujemy to. Jeżeli to nam nie wystarczy, no to zrobimy sobie to jeszcze jakąś inną metodą. Czyli mamy środek w punkcie 1 i minus 4, czyli tu. Promień jest 4, czyli w każdą stronę 4 trzeba dać. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak macie kratki, raz, dwa, trzy, cztery, to bardzo serdecznie raz, dwa, trzy, cztery. Polecam, żeby to zrobić idealnie. Najlepiej jeszcze cyrklem, chociaż niekoniecznie, bo to ma być taki trochę rysunek poglądowy. Ale to jest nasz okrąg. Pamiętajcie, że okrąg i koło to są dwa różne elementy. Okrąg to jest tylko ta obramówka, a koło to jest wypełnienie. I teraz, moi drodzy, co zrobić z tą prostą? No ją też narysujemy. Jak się robiło, jak się zaznaczało funkcję liniową? Wystarczyły tak naprawdę nam dwa punkty. Przecięcie z osią y, które łatwo odczytujemy z wyrazu wolnego, czyli to jest 3. I miejsce zerowe najlepiej. Miejsce zerowe szybciutko można wyliczyć, proszę się tego nie bać, a to są dwa takie szczególne punkty. 3x plus 12 równa się 0, 3x jest minus 12, czyli x jest minus 4. I zobaczcie, moi drodzy, bardzo łatwo można wyliczyć i ten punkt będzie nam naprawdę pomagał, a nie przeszkadzał, dlatego bardzo polecam to. Ok, i to jest moja prosta. Dzięki tym dwóm punktom skonstruowaliśmy sobie prostą i musimy określić teraz, jakie jest położenie. No my z rysunku od razu widzimy, jaka to jest, jest to po prostu rozłączne. Tutaj nie ma punktów styczności. Nie jest to ani sieczna, ani styczna. Po prostu leży sobie gdzieś poza. I takie jest właśnie, taka jest odpowiedź, że nie mają punktów wspólnych. Natomiast gdyby ktoś bardzo potrzebował większego dowodu, to co trzeba zrobić? Moi drodzy, można zrobić tak, że jeżeli ja wiem, że mój promień wynosi 4, to odczytaliśmy sobie z równania, to ja teraz mogę policzyć odległość tego środka od punktu tutaj. Tylko ten punkt musi być szczególny, bo ten punkt, moi drodzy, On musi być tutaj, leżeć sobie na tej prostej. Jeżeli nie macie narzędzi ku temu, nie macie odpowiednich wzorów, bo zdarza się, że na studiach można spokojnie znaleźć i sobie zapisać wzór na odległość punktu od prostej i w tym wzorze automatycznie już macie wszystko podane i nie musicie się o to martwić, no to super, to wtedy się bardzo cieszę i wtedy nic nie musimy robić. Ale jeżeli nie, jeżeli zapomnieliście, no to możecie sobie po prostu przypomnieć, jak to dzieli. Bo dlaczego tak? Dlatego, że to musi być, że tak powiem, ten punkt najbliższy, bo tych punktów jest nieskończenie wiele na tej prostej, a my chcemy ten najbliższy, czyli tak jak tutaj narysowałam, idący po takiej tutaj prostopadłej. Ale pamiętajcie o tym, że są też tablice maturalne. W tablicach maturalnych mamy coś takiego jak prosta i punkt. I tutaj jest odległość punktu od prostej, o równaniu. I można sobie to zrobić, tylko zobaczcie, ile jest rzeczy do pamiętania. Tutaj trzeba przede wszystkim tą prostą przekształcić do postaci ogólnej. To jest bardzo ważna sprawa. I dopiero jak ją przekształcicie, możecie skorzystać stąd. No i co wtedy? Jeżeli ta odległość Wam wyjdzie, ja jej nie będę liczyć tutaj, bo to nie o to chodzi, to okaże się, że ta odległość będzie większa niż promień, czyli na przykład będzie wynosiła 5. I wtedy wnioskujecie, jakie jest położenie tego okręgu i tej prostej. Jakby wyszło Wam na przykład, że ta odległość jest 3, oj, przepraszam, to wówczas mówicie, dobra, to są sieczne. A jakby wyszła 4, czyli taka sama jak promień, to znaczy, że jest styczna. I tyle w temacie. Nie będziemy się tutaj rozdrapywać na ten temat, dlatego że, tak jak wspomniałam, zadań z okręgiem jest multum. My tu przedstawiliśmy tylko jedno takie jako ciekawostkę. Bardzo proszę, skupcie się na tym, co robiliśmy wcześniej, czyli na tym równaniu okręgu, czyli odczytywanie, zapisywanie, przekształcanie. To jest to, co jakby jest dla Was ważne, bo zawsze pojawia się jedno zadanie na maturze, tak nawiasem, z okręgu, z tego równania. Warto wtedy wiedzieć, gdzie sięgnąć i co z tym zrobić. 1 punkt, 2% zawsze może pomóc. Ok, kończymy ten film, trochę długi, pierwszy z cyklu w pigułce. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę piszcie do nas, mail był na pierwszej stronie, na pierwszej kartce. Zapraszam Was też do polubienia filmu, do subskrypcji kanału i do wsparcia. Szczegóły w opisie, a my słyszymy się w następnym filmie.